Materiał powstał we współpracy z Warner Bros. Games. Grę kupicie z linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszego przewodnika po grze Harry Potter i Mistrzowie Quidditcha. Dzisiaj przyjrzymy się bardziej zaawansowanym technikom i wskazówkom, które pozwolą Wam przejąć kontrolę nad boiskiem i stać się prawdziwymi mistrzami Quidditcha. Jeżeli opanowaliście już podstawy i jesteście gotowi na wyższy poziom, no to ten materiał jest dla Was. Kluczowe jest nie tylko szybkie podawanie, ale również świadome rozgrywanie piłki. Używaj szybkich piłek, które wymagają określenia kierunku podania. Niebieskie ikony wskazują, kiedy Twój partner z drużyny jest gotowy na przyjęcie piłki. Wykorzystaj to, żeby zmylić przeciwnika. Zaawansowane uniki są kluczowe, kiedy rywal celuje w Ciebie tłuczkiem. Obserwuj animację ikony uniku, a w odpowiednim momencie wykonaj manewr, naciskając właściwy przycisk. Możesz także określić kierunek uniku, co pozwala Ci na szybszą reakcję i unikanie pułapek przeciwnika. Choć przyspieszanie daje sporo frajdy, kluczowym aspektem jest zarządzanie zasobami energii. Na wyższym poziomie gry musisz nauczyć się używać energii strategicznie. Zostaw sobie rezerwę na sytuacje kryzysowe, takie jak ucieczka przed przeciwnikiem albo pogoń za nim. Wykorzystuj też trasy obrońcy. Mogą oni rozstawiać pierścienie, które pozwalają na szybsze uzupełnianie energii. Warto przemyślanie z nich korzystać, żeby zapewnić drużynie ciągłą przewagę prędkości na boisku. Zaawansowana gra ścigającym to nie tylko zdobywanie goli. Wykorzystuj kombinacje podań i strzałów. Szybkie podania i strzały bez ładowania to dobry sposób na zaskoczenie obrońców. Świetną taktyką jest ślizg tuż przed obręczą, żeby szybko zmienić kierunek i zmusić obrońcę do błędu. Poza tym kluczowe jest przechwytywanie i kontrola boiska. Wysoko zaawansowani gracze muszą nauczyć się przewidywać ruchy przeciwników i przechwytywać podania. Twórz więcej okazji do zdobycia goli poprzez skuteczne ustawianie się do podań i blokowanie rywali. Pamiętaj, że pałkarze mogą diametralnie zmienić przebieg meczu, ponieważ wyeliminują kluczowych zawodników przeciwnika. Potrafią też przechwytywać tłuczki. Skuteczny pałkarz potrafi kontrolować tłuczki, przechwytując te należące do drużyny przeciwnika, a potem używać ich przeciwko nim. Pamiętaj, że tłuczek możesz zebrać z boiska zamiast go przywoływać, a to często szybsza opcja. Poza tym pałkarz może używać tłuczków, żeby chronić swojego ścigającego podczas ataku. Łącz przechwyty i ciosy tłuczkiem, żeby zablokować przeciwnika i otworzyć drogę do bramki. Gra obrońcą to coś więcej niż tylko blokowanie obręczy. Przede wszystkim musisz nauczyć się grać pod presją. Naucz się też reagować szybko na ataki, analizując ruchy ścigających przeciwnika. Częste zmienianie pozycji pomiędzy obręczami i używanie pierścieni trasy to jest klucz do skutecznej obrony. Pamiętaj, że jako obrońca nie możesz wykonywać uników przed tłuczkami, ale możesz je odbić. Musisz tylko nacisnąć przycisk w odpowiednim momencie, kiedy pałkarz przeciwnika skieruje w twoją stronę tłuczka.
Zwróć też uwagę na to, że granie obrońcą jest często bardzo wymagające. Na bramce musisz korzystać ze ślizgów i zrzutów, szczególnie takich, które pozwolą Ci szybko przemieścić się z jednej obręczy na drugą. O ile granie w trybie z komputerowym przeciwnikiem nie jest aż tak wymagające, o tyle w trybie PvP bardzo ciężko jest zablokować kafla przed tym, żeby wpadł do bramki. Dlatego bardzo ważne jest ciągłe poruszanie się. Zaskakuj też przeciwnika. Doświadczeni obrońcy potrafią wyjść naprzód, zaskoczyć ścigającego, odebrać mu kafla i to jeszcze przed próbą strzału. To jest ryzykowna strategia, ale może skutecznie wyeliminować niektórych ścigających, zwłaszcza tych, którzy zbyt pewnie się czują. Czasami takie rozwiązanie jest jedynym wyjściem, jeżeli na ciebie leci dwóch lub trzech przeciwników i nie wiesz, co masz zrobić. Jak już dowiedzieliście się wcześniej z poradnika dla początkujących, złapanie złotego znicza może przesądzić o wyniku meczu, więc jako szukający musimy działać błyskawicznie. Przede wszystkim przewiduj ruchy znicza. Zamiast reagować na każdy jego ruch, spróbuj przewidzieć jego trajektorię i wykonuj szybkie obroty. Ślizgi, jedna z kluczowych mechanik w tej grze, pozwala na nagłe zwroty o 180 stopni, co może być kluczowe w gonitwie za zniczem. Pamiętaj, że znicz przed każdą obręczą zawsze wykonuje ślizg i zawsze wykonuje zwrot o jakieś 180 stopni, więc możesz to przewidzieć, nie dolatywać do obręczy, tylko zatrzymać się chwilę wcześniej i po prostu od razu natychmiast skręcić w daną stronę, tam gdzie poleci znicz. Ważne jest także spychanie przeciwnika. Kiedy przeciwny szukający jest blisko znicza, nie bój się użyć ataku specjalnego, żeby go zepchnąć. To nie tylko spowolni jego postępy, ale także da twojej drużynie przewagę w kluczowych momentach tego wyścigu. Na najwyższym poziomie zabawy efektywna współpraca zespołowa jest jeszcze ważniejsza. Komunikacja to jest podstawa. Jeżeli grasz ze znajomymi, to pamiętaj o tym, żeby do nich mówić. Wspólne planowanie ataków, podań i obrony pozwala całkowicie zdominować przeciwników. Poza tym bardzo ważna jest równowaga w drużynie. Powinna składać się z graczy, którzy dobrze opanowali każdą ze swoich ról. Dobry pałkarz może decydować o losach meczu, ale bez skutecznych ścigających nie zdobędziecie punktów. No i elastyczność. Naucz się szybko reagować na sytuację na boisku. W trybie PvP możesz kontrolować więcej niż jedną rolę, co daje Ci dużą przewagę, ale musisz błyskawicznie przejść z ataku do obrony albo odwrotnie. Korzystaj często z areny treningowej, żeby doskonalić swoje umiejętności w różnych rolach. To świetne miejsce do testowania strategii, ale też i zgrania drużyny. No i inwestuj w umiejętności w specjalnym drzewku. Najchętniej wykup te, które pasują do Twojego stylu gry. Najważniejsze są ulepszenia mioteł i specjalnych zdolności, bo te mogą Ci dać przewagę w kluczowych momentach. Pamiętaj, że za każdy rozegrany mecz zbierasz specjalne kryształy i specjalne monety, które pozwolą Ci kupić jeszcze więcej ulepszeń. Inwestuj czas w ulepszanie i dostosowywanie swojej miotły do preferowanego stylu zabawy. Szybkość czy zwrotność? Jeżeli preferujesz grę ofensywną, skup się na ulepszeniach zwiększających prędkość miotły. Natomiast jeżeli wolisz defensywne zadania, to możesz skorzystać z ulepszeń, które poprawiają zwrotność i możliwość wykonywania szybkich uników.
Poza tym są też spersonalizowane ustawienia sterowania. Eksperymentuj z różnymi konfiguracjami przycisków i czułością sterowania, żeby dopasować rozgrywkę do swojego stylu. Czasem drobne zmiany w ustawieniach mogą znacząco poprawić Twoją skuteczność na boisku. Zaawansowane manewry na miotle pozwalają na lepsze unikanie przeciwników i ataków. Lataj blisko ziemi. Choć latanie wysoko daje przewagę widokową, manewrowanie blisko powierzchni boiska może być dużo bardziej skuteczne. Trudniej jest wtedy celować w ciebie tłuczkiem, a szybkie wznoszenie i opadanie utrudnia przeciwnikom zablokowanie twoich ruchów. Pamiętaj, że skręty o 180 stopni z pełną prędkością dają największą skuteczność. Wykorzystaj pełną prędkość do wykonywania natychmiastowych zwrotów. Ta technika jest szczególnie przydatna dla szukających, którzy muszą reagować na zmiany kierunku lotu złotego znicza. Ciekawym rozwiązaniem w trybie PvP może być atakowanie przeciwników falami zamiast chaotycznie. Po jednym nieudanym ataku natychmiast przygotuj się na kolejny. Drużyna przeciwnika może nie mieć czasu na pełne zregenerowanie zasobów albo ustawienie skutecznej obrony. Poza tym korzystaj z takich technik jak szybkie zmiany pozycji i fałszywe ruchy, żeby zmusić obrońcę do błędu. Na przykład gdy jeden ze ścigających może symulować strzał, a drugi czeka na idealny moment do szybkiego podania i natychmiastowego strzału. To już wszystko w niniejszym poradniku. Mam nadzieję, że zaprezentowane tutaj porady pomogą Wam stać się lepszymi graczami i będziecie wymiatać w mistrzostwach Quidditcha. Ja gorąco zachęcam do kupowania gry. Link do sklepu znajdziecie w opisie tego filmu. Przypominam, że materiał powstał we współpracy z Warner Bros. Games.